Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Ostatnio przetoczyła się przez Polskę cała debata na temat Białej Księgi, rezolucji Parlamentu Europejskiego w sprawie Białej Księgi w sprawie przyszłości europejskiej obrony. I ileż to było wystąpień i wezwań do tego, że jakaś strona tutaj polityczna przeciwko bezpieczeństwu Polski się postawiła. Jedni mówią tak, drudzy mówią inaczej, no to sprawdźmy, jak to wygląda bezpośrednio w dokumencie, bo tutaj jest wskazane na wprost, że w Białej Księdze w sprawie przyszłości europejskiej obrony należy przedstawić, czyli mówimy w trybie przyszłym, należy przedstawić konkretne środki i opcje, czyli na razie nie wiadomo, jakie one będą. Oczekuje się, że w Białej Księdze w sprawie przyszłości europejskiej obrony zostaną wskazane najpilniejsze zagrożenia, czyli jeszcze nie wiadomo, jakie są te zagrożenia, dopiero oczekujemy na to, że te najpilniejsze zagrożenia zostaną wskazane. I w końcu Tarcza Wschód, i cytuję: Tarcza Wschód i Bałtycka Linia Obrony powinny być sztandarowymi projektami Unii Europejskiej służącymi wspieraniu odstraszania i przezwyciężaniu potencjalnych zagrożeń ze wschodu. Dalej apeluje Parlament Europejski o podjęcie natychmiastowych działań w celu zwiększenia bezpieczeństwa i obrony. To jest tylko deklaracja woli politycznej, to jest apelowanie, to jest zakładanie. No, szanowni państwo, jesteśmy w takiej sytuacji, że należałoby stworzyć strategię, w której należałoby stwierdzić, co jest zagrożeniem i należałoby do tych celów dobrać odpowiednie metody zapobiegania. I tutaj jest wpisana Tarcza Wschód. Szanowni państwo, stworzyliście, wykreowaliście sobie jakąś historyjkę, która po prostu nie wytrzymuje tego zderzenia z rzeczywistością.
Dziękuję bardzo.